Siemanko, mam dzisiaj dla Was niesamowity, genialny, magiczny projekt. Pomysł, oryginalny pomysł autora, wrzucę w opis, także możecie sobie po angielsku zobaczyć, e, jak to wyko- wykonał oryginalny autor. E, I to, na co patrzycie, to jest z pozoru taka, <laughs> z pozoru niepozorna ściana z ziemi. Mm, tylko jest wyjątkowa, bo jak widzicie, tutaj są drzwi, z tym, że nigdzie dookoła nie ma żadnego guzika, ani nic takiego. Jak to działa? Bardzo prosto. Klikniemy prawym, trzymając motykę na ten klocek i drzwi się otwierają albo zamykają. Jest to świetne, jeżeli chcecie zrobić jakieś ukryte, tajemne przejście, no bo jest całkowicie ukryte. No, nie da się przewidzieć, który klocek aktywuje drzwi. No i jak tutaj załóżmy byłaby cała góra, to wątpię, żeby ktoś w ogóle wpadł na taki pomysł. Jeżeli chcecie zobaczyć to na żywo, jak to działa, to oczywiście tak jak ostatnio zapraszam na serwer. I P, jak się tutaj dostać, wszystkie informacje potrzebne znajdziecie w opisie. Także Was serdecznie zapraszam, a teraz Wam pokażę szybciutko, jak to można zbudować. Jest to bardzo proste, naprawdę buduje się do, to dosłownie w dwadzieścia sekund. Na początku kopiecie jedną dziurę w dół, jeden klocek wykupujecie, dajecie pochodnie, dajecie na to klocek ziemi, na to kolejny, tutaj będziemy przełączać. Następnie kładziecie repeater, znowu klocek ziemi, pochodnie, kopiecie tutaj dwa klocki w dół, wchodzicie do jednej z tych dziur, kładziecie tutaj piston, żeby był właśnie w taki sposób skierowany w dół. Tutaj dajecie czerwony proszek, tutaj znowu repeater, tutaj wykopujecie, dajecie czerwony proszek, tutaj znowu dziura, czerwony proszek i drzwi. I to jest tyle, nie wiem ile mi to zajęło, ale pewnie jakieś piętnaście sekund. No i działa. Drzwi się przełączają. Także to jest taki ekpresowy tutorial, taka forma tutorialowo ciekawostka. Mam nadzieję, że Wam to się spodobało. E, jeszcze raz zapraszam na serwer. E, jeżeli Wam się spodobał ten krótki filmik, to śmiało klikajcie łapkę w górę, dodawajcie filmik do ulubionych. Ja jestem S K K F. Jeżeli chcecie zobaczyć wię-, więcej tego typu tutoriali i też inne filmiki z Minecrafta i nie tylko, to zapraszam do subskrybowania. Pozdrawiam Was serdecznie, do kolejnego odcinka. Cześć!